Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym 99. rozdziale mangi Dragon Ball Multiverse. Ach, jak wspominam te czasy, kiedy jeszcze parę lat temu, 4 lata temu wspominałem Dragon Ball Multiverse w poprzednim mieszkaniu, aż łezka się kręci wokół. I wiecie co? To, że widzicie za moimi plecami już puste ściany, gdybym wam pokazał, co się dzieje z drugiej strony, to byście się za głowę złapali. Multiverse towarzyszyło mi przez te wszystkie lata i będzie mi towarzyszyć jeszcze przez, mam nadzieję, kolejne, ale będzie mi towarzyszyć w kolejnym mieszkaniu, bo jak widzicie, no nie zwracajcie na to uwagi. Przepraszam, że teraz będziecie musieli przez jakiś czas patrzeć na tę pustą ścianę, ale przeprowadzam się. Tak czy inaczej, rozdział 99, niedługo będziemy mieli rozdział setny i właśnie zauważyłem, że już wyszła okładka rozdziału setnego, ja na nią jeszcze nie patrzyłem. No i to mi dało sygnał, że mogę już w końcu czytać rozdział 99, który jest rozdziałem specjalnym. Rozdziałem tyczącym się światów 12, 14 i 15. I ja wrzucę sobie tutaj taką małą ściągę dla siebie i dla was, żeby zobaczyć, co jest właśnie z tymi światami grane. Świat 12 to jest świat, który po prostu jest światem Trunksa, Future Trunksa. Ten sam, który widzieliśmy w mandze, w którym on po prostu po powrocie z naszej linii czasowej, naszej w cudzysłowie, zabił cyborgi i Cella w swoim czasie. Także mamy tutaj Androida 16, oczywiście te następstwa tego wszystkiego widzieliśmy w rozdziałach specjalnych. Tam Trunks właśnie przyjaźni się z Androidem 16, który jest przemianowany na, powiedzmy, robota z korporacji Kapsuła. No i mieliśmy tam jakiś czas temu ten specjal, w którym Vargasy, czyli te ptaki, które organizują cały ten turniej, przylecieli po nich. No i mieliśmy potem interakcję przed samym turniejem właśnie Trunksa z różnymi innymi postaciami. To jest świat 12. Świat 14 to jest świat, w którym cyborgi mogą sobie buszować po ziemi, mogą tutaj robić, co im się żywnie podoba, ze względu na to, że Trunks został zabity. A został zabity w świecie 17. W świecie 17, moi drodzy, sytuacja wyglądała tak, że Perfect Cell wygrał przeciwko Gohanowi, czyli Perfect Cell wygrał Cell Games, co oznacza, że Trunks również zginął, będąc w naszej linii czasowej, co oznacza, że nigdy nie wrócił do swojego świata, więc androidy zostały tam same sobie. To jest świat 14. No i świat 15 to jest ten tajemniczy IKL. Nie wiem, ktoś mówili I kill all. Nie wiem, czy to tak można taką teorię odnośnie imienia tej postaci wymyślić. All to w sumie się pisze przez A, prawda? Więc to powinno być IK. Tak czy inaczej IKL Ikl to jest ta postać, którą mieliśmy ostatnio, która urodziła się i w zasadzie została pokonana. Jeśli dobrze pamiętam, została pokonana. Tak czy inaczej, jest to świat, który tutaj nie ma bezpośredniego nawiązania do tych wydarzeń związanych z Trunksem i androidami, ale tak czy siak widać tutaj, że będziemy chyba wracać jeszcze wcześniej właśnie do przeszłości. Na okładce widzimy Gohana, który oczywiście w tej historii też jest. W tamtym czasie był młody. W tle widzimy Goku, który podejrzewam, że zginął na wirusa serca. No i androidy pastwiące się nad tym małym Gohankiem, który być może w tej historii osiągnie coś nowego. Zobaczymy, chociaż tytuł mówi sam za siebie. Ziemia, świat przyszłości, rok 770. Widzimy androidy pokiereszowane, wygląda na to, że mimo wszystko zwycięskie. Krew leje się po prostu ze wszystkich stron. To koniec. Widzimy głos Krillana, który tutaj <laughs> leży rozpłaszczony niczym pomidor. No, nareszcie, najwyraźniej się delektowałaś, zwraca się do swojej siostry siedemnastka. Nawet nie wiem, czy Son Gohan przeżył. Znowu tylko mogłem patrzeć, jak moi towarzysze umierają, mówi Krillan, który wygląda na to, że nie wita się z gąską, tylko raczej żegna się z gąską. Nawet gdyby w okolicy był szpital, nie sądzę, żeby Krillan miał tutaj cokolwiek jeszcze do powiedzenia. Kamyk nagle spada w jednym miejscu, co zwraca uwagę androidów. To Vegeta jeszcze się tutaj próbuje postawić swoim oprawcom. Ostatkami sił transformuje się w Super Saiyanina. Jestem zdumiony, że ten leggings, czy cokolwiek to jest, czym Vegeta się tutaj opiął, jeszcze wytrzymuje, no bo tutaj wyobrażacie sobie sytuację, to nie jest tak, że ja sobie fantazjuję, ale wyobrażacie sobie sytuację, w której Dragon Ball jest troszeczkę bardziej realistyczny i Vegeta ubrany autentycznie w jakiś cienki materiał, no stracił ten materiał, no bo ile można, no bo jak można, wiecie, walczyć tak intensywnie i to miałoby się dalej utrzymywać na jego ciele, gdyby on w tej sytuacji był, no, kompletnie na waleta i miał się jeszcze odgrażać androidom, przecież to byłoby żałosne. <laughs> Jakby Vegeta transformuje i jeszcze miałby rękawiczki i buty, prawda, i się transformuje. Nie, ja jestem Vegeta! No nic, <laughs> nieważne. Przegapiłaś go, moja droga, mówi siedemnastka. Nie znacie zmęczenia, ani bólu. Wygląda na to, że wasza energia jest nieskończona, a pomimo tego nauczę was umierać. Dobry cytat, powiem wam. Podobałby mi się ten cytat, gdyby padł w oficjalnej wersji. Często Vegeta miał takie fajne cytaty, chociaż w dużej mierze one wynikały z angielskiego tłumaczenia. W angielskiej wersji językowej, tej amerykańskiej, Vegeta często mówił takie fajne rzeczy, ale no nie, to mi się podoba. Także oprócz tego, że Vegeta też jest tutaj w koszmarnym stanie, to sam... <laughs> Co to za pozycja? Sam cytat jest fajny. Vegeta jest tutaj bardzo zmotywowany i ostatkami sił próbuje, tak jak powiedziałem, przeciwstawić się androidom, przygotowując prawdopodobnie Final Flasha. W ogóle ten dolny kadr przypomina mi moją figurkę, którą kiedyś dostałem od Max Playera. Też mam taką figurkę, w której Vegeta robi Final Flasha i te elementy właśnie, które tutaj widać, jakby plastikowe tak przechodzą do jego rąk. Mimo wszystko moja figurka nie mówi. Jestem Vegeta książę Sai. <laughs> Vegeta nawet nie kończy tego zdania. Podejrzewam, że... O, wow.
Au, ja już jestem przyzwyczajony do takich rzeczy, jakby nie spodziewałem się, że tutaj to zakończy się inaczej. Vegeta nawet nie jest w stanie dokończyć tego zdania. Moim zdaniem bardziej żałosne byłoby, gdyby Android 17 pojawił się za jego plecami, złapał go za to ubranie i mu tak <laughs> zerwał to po prostu z dupy. I wtedy Vegeta miałby dopiero problem. Czy ładować dalej Final Flasha, czy zakryć się i się nie wstydzić jakby. To byłoby ciekawe, co? Tak jak powiedziałem, nie fantazjuję. Rzecz w tym, że on mógłby w końcu stać się zagrożeniem. Był mój! Miałeś Son Gohana i Łysola. O, czyli Son Gohan, czyli Gohan po prostu jednak nie przeżył? Mówi się, sugeruje tutaj osiemnastka. Daj spokój. Aby odkupić swoje winy, powinieneś mi prędko znaleźć fryzjera na poziomie. To ile oni się tam biją? 2 tygodnie? Że ich włosy urosły, czy po prostu chodzi o to, że... Aha, okej. Bo ja myślę o fryzjerze, to od razu chodzi mi o strzyżenie włosów, a kobiety czasem chodzą do fryzjera, żeby sobie ułożyć fryzurę. Okej, to byli ostatni wojownicy. Pokonaliśmy wszystkich. A co teraz zrobimy? To tylko chcemy, mówi siedemnastka. Kiedy już... O! Roshi przeżył i Gohan u niego trenuje! Proszę bardzo! Kiedy już nikt ich nie mógł powstrzymać, bliźnięta rozpoczęły swój marsz zniszczenia i ludobójstwa. A Son Gohan, jedyny, który przeżył, spędził miesiące lecząc się z ran, a potem ćwiczył w ukryciu. Ty, no fajnie, zobaczcie, jakie ma obciążniki z logiem korporacji Kapsuła. 1000 uderzeń na minutę! Brawo, Gohanie! To i tak gorzej niż moja szczoteczka do zębów. Zdejmij obciążniki, sprawdzimy twoją... A, w obciążnikach! W obciążnikach 1000 na minutę? Teraz jestem wykończony. To niczego nie zmieni, zaufaj mi. Gohan ściąga obciążniki. O, ale podoba mi się ten rysunek. Łazakun tutaj naprawdę dobrze narysował Gohana z fajnej perspektywy, tak jakby Gohan miał kamerę przy głowie. Gohan transformuje się w SSJ, ale przecież oni mieli trenować w ukryciu. Androidy nie są w stanie wyszukiwać kij, czy co? Nie. Były w stanie chyba, co? Czy nie? Nie, nie były w stanie chyba. Tak czy siak, Gohan tutaj wygląda na to, że nie musi się tym przejmować, bo on transformuje się w SSJ. Wzmacnia się i wygląda na to, że robi to bez hamulców. No więc? Pyta Roshiego. Wcale nie tak. Nie robisz się wcale lepszy. Czemu? Co? <laughs> Roshi, to ja ciebie powinienem zapytać, czemu on się nie robi lepszy. Straciłeś już całą nadzieję, prawda? Uważasz nasze działania za bezsensowne. Trenowałem z Piccolo i Vegetą, ale... To nie są dobrzy nauczyciele. Brakuje im serca, nie wiedzą, po co się biją. Wiem, czego potrzebujesz. Ruszamy zaraz. Później widzimy Roshiego, który swoim autkiem, muszę przyznać uroczym dość, przyjeżdżają do miejsca, w którym podejrzewam, że był kiedyś pałac Uranaibaby. Był, ze względu na to, że widzimy tutaj dziury w ścianach, pęknięte mury, urwany dach. Zobaczymy, o co tam chodzi. Czy jest tam może jeszcze ktoś? Czy ktoś tu jeszcze żyje? Bądźcie przeklęci, żałośni śmiertelnicy, mówi jakiś duch, który okazuje się być tym, Ghost Usherem. Nie wiem, jaka jest jego, szczerze, nie wiem, jaka jest jego polska nazwa. Muszę aż sprawdzić. Ghost Usher, czy ty masz jakąś nazwę?
Obake. On był po japońsku. Jakie on ma imię po polsku? No bo ja go tylko... <laughs> Znaczy ja go kojarzę oczywiście przede wszystkim z Dragon Balla, ale tak w zasadzie to nie pamiętam, żeby on miał jakieś takie szczególnie imponujące sceny, żebym miał zapamiętać jego imię. A to jest postać, która oczywiście... Nie wiem, jak on ma na imię po polsku. Obake, no okej. To miejsce jest zakazane, a to pan, boski mistrzu. Czemu zawdzięczamy pańską wizytę? Chciałbym rozmawiać z siostrą, ale ona nie żyje. Co ty nie powiesz? Ty też. <laughs> Dobra, dzwonię do niej. W Dragon Ballu to nie jest problem, okej? Co? Wróżka Jaga? Ja od zawsze mówiłem, że Uranai Baba to jest best waifu. Co tu się dzieje? Hejka, braciszku, wydajesz się zdumiony. Z moimi znajomościami w raju prosto mi było poprosić o to, by moje ciało było w takim wieku, jakiego chciałam. I zobacz, jaka jestem młodziutka, jakbym znów miała 120 lat. Znajomości w 120 lat. Znajomości w raju? Czy nie użyłaś wszystkich swoich zasług po to, żeby uniknąć piekła? Kuszenie zarobkiem i krwią, wyzyskiwanie cierpiących dusz, które potrzebowały twojej pomocy? Nie przesadzaj, staruszku. Informuję cię, że Jemma zastanawia się, czy ciebie nie wysłać do piekła. Moje kontakty ci posłużą. Że co? Ja walczyłem ze złem, kształtowałem bohaterów i napastowałeś 2732 kobiety. Co? <laughs> Kto to liczy? <laughs> Mówi Roshi. No właśnie, Jemma! Mistrzu, jeśli można, nagle wtrąca się Gohan. Tak, Jago, czy możesz sprowadzić Son Goku na jeden dzień? A, to. Tego już nie mogę zrobić. Umarłam, już nie mam takich uprawnień. Ale możecie chwilę pogadać. Uranai baba, która w sumie teraz to jest... Nie wiem, czy mogę nazywać ją babą. No niech będzie Jaga, okej. Kiedyś to była Jagiellonia, teraz to jest Jaga. Wyczarowuję w kryształowej kuli... Goku, tak, udało się. Hej, kochanie, miło znowu cię zobaczyć. On tam po prostu już czekał przy tej kamerze, czy co? On nagle nie jest zdziwiony, a co jakby się okazało, że na przykład siedzi na porcelanie i dzwonicie w złym momencie? Tatusiu, <laughs> mówi Gohan, przytulając kulę. Podczas rozmowy ze swoim zmarłym ojcem, Gohan na chwilę sądził, że wróciła mu nadzieja. <laughs> Na następnym kadrze powinny być androidy, które wpadają tam, niszczą wszystkich, zabijają. No ale okazało się, że jednak nie. Dobra, a jeśli chodzi o cyborgi, tak? Wiesz, dobrze trenowaliśmy tutaj, mam pomysł. Mógłbym cię przeteleportować na planetę... O, wyłączyli mu. Chodzi o to, że Jemma pewnie podsłuchiwał i okaże się, że tam mówi, nie, co to ma być? O właśnie, albo tutaj Jaga to wyłączam. Co się stało? Jesteście niepoprawni, zmarli nie mogą mieszać się w sprawy żywych. Przywróć połączenie! Ble. Nic się nie zmieniło. No i co? Nie będzie... Zobaczcie w ogóle, jak fajnie aureola jest <laughs> dookoła jej czapki. Podoba mi się ten design. Cóż, to chociaż przywróciło ci nadzieję na pokonanie. Nie. Raczej mi to przyniosło ochotę na prędką śmierć, by dołączyć do rodziny i przyjaciół.
Czyli Gohan w tej mandze to... Nie no, chyba będzie walczył, co? <laughs> Czy tam sam sobie pomoże? No dobra, autko jedzie przez pustynię. Uwaga, androidy! Nagle odzywa się głos w radiu. Przybywają do Tanuki City. Będą tam zaledwie kilka minut. Ruszaj, Gohanie. Po co? Pomogę ludziom uciec tylko po to, by ich w końcu tak złapano. Bawię androidy, nic więcej. I... Są Gohanie! Bulma i jej syn schronili się w tym mieście. I dlatego Trunks przeżył. Bo Gohan go uratował w tym świecie. Androidy są już w Tanuki City. Uciekajcie, jeśli możecie, krzyczy siedemnastka w okularach przeciwsłonecznych. Nie ma słońca, po co ty to nosisz? Dobrze, jest daleko. Szybko, szybko. To farmer ze strzelbą! To pan farmer ze strzelbą tutaj jest! Który nagle się power-upuje? O co tu chodzi? <laughs> Aura wokół jego ciała się pojawia. Okej, osiemnastka tutaj chyba mimo wszystko... A nie, to inni ludzie są przez nią atakowani. Wiele tracisz ze swoimi głupimi grami. Nie da się uciec, ona wszystko widzi. Nie wiem, co zrobimy, kochanie. To Bulma? Z Trunksem? Podobni, ale nie do końca tacy sami. Patrzcie, siedemnastka strzela z pistoletu, ale na drodze staje Roshi. Staruch. To nazywasz jazdą na skuterze, siedemnastko? Jeździsz jak emeryt do kościoła. <laughs> Wierz mi, znam się na tym. <laughs> Pościgajmy się. Jeśli wygram, oszczędzisz wszystkich mieszkańców tego miasta. Jak emeryt do kościoła, wiesz, znam się na tym. Dobre to było. On się serio zgodził, o! Reguły ustalone. Zakaz latania, zakaz atakowania konkurenta. Tylko wyścig. <laughs> Haha, zobaczysz, staruszku. Gdy przegrasz, zmuszę się, żebyś widział, jak umiera karz. Zielone światło się zapala. Roshi jest szybszy od siedemnastki i rusza, jeszcze zajeżdżając mu drogę. Ależ tu nie, no to jest piękny kadr. Na winklu Turcja oglądam. A Roshi się ściga za androidem 17. Kto to wymyślił? Roshi mimo wszystko prowadzi. Żółwi pustelnik gra na zwłokę, ale jak znaleźć Bulmę w tym mieście? Okej, oni grają na czas, żeby Gohan mógł uratować Trunksa i Bulmę, co? Mamo, boję się. Ła! O, to jest jednak Trunks i Bulma, okej. Tylko ma taki dziwny strój. To wyczuwa Gohan, wyczuwa ki Trunksa, to ki jest taki jak Vegety. Ten wyścig jest nie tylko powolny, ale jeszcze go przegrywasz. Ktoś nagle zbliża się do Bulmy, ta wyciąga pistolet, w drzwiach pojawia się Gohan, Bulma, Gohan! Okej, znaleźli się. Roshi dalej wygrywa. Dobra, osiemnastka ogląda wyścig, wciągnęła się. Mówi Gohan, który ewakuuje tutaj Bulmę razem z Trunksem. Linia mety! Siedemnastka! Co on robi? Zaatakował Roshiego, nie był w stanie zaakceptować swojej porażki, niszcząc tutaj asfalt pod kołem Roshiego. Nie, no ja w mojej książce, że tak się mówi, Roshi wygrał. I co, staruszku, zapomniałeś, jak się prowadzi? A! Roshi jednak jeszcze w powietrzu zwiększa swoją masę mięśniową, odpycha się od swojego skutera, potem rękoma od ziemi. Fika, co to kurwa jest? Na co ja patrzę? Roshi jeszcze robi salto z tym skuterem, ląduje z powrotem na dwóch kołach i jeszcze przed nim ląduje, przed siedemnastką.
Wychodzi na to, że wygrałem. Musisz dotrzymać obietnicy. Jest tylko jedna obietnica, której dotrzymuję. Robić to, co mi się żywnie podoba. Zdychaj, staruchu. Roshi, jeśli to chyba była faktycznie jego śmierć. Roshi przed śmiercią naprawdę zyskał milion punktów stylu. Przecież to... Co to w ogóle było? Naprawdę? Patrzcie, faktycznie zginął. Nie. Nie wszystko okej. Żółwi pustelnik umarł. Nie wiem, po co to ciągnąć. Straciłem wszystkich moich mistrzów. Zawsze jest nadzieja. Wierzę. Powiedz Son Gohanie. Trunks umie latać już. Mógłbyś mnie nauczyć bić się? Mówi Trunks do Gohana. Co? Trunks, mówi Bulma. Teraz ty jesteś mistrzem, nie? Patrzcie, ależ przekazanie pałeczki. Młody Gohan uratował Bulmę i Trunksa i on teraz będzie uczył go walczyć. A co tu się dzieje? Patrzcie, co tu się dzieje! Plan Starego Boga Światów, Dragon Ball Multiverse, 100. rozdział, turniej Multiverse, godzinę temu. Tu będziemy mieli spokój. Przegapimy całą walkę. I tak nie dajemy rady śledzić ich ruchów. Co to się... Co to... <laughs> Co to ma być? Wracam do tego. Tutaj żadnych zbereźnych rzeczy nie będę oglądał. Przynajmniej dzisiaj, bo to będzie dopiero w 100. rozdziale, a 99 naprawdę... No ta druga połowa odcinka rozdziału zdumiewająca. Żółwi pustelnik umarł godnie, z punktami stylu wykraczającymi poza skalę. Także mamy tutaj pokazanie, jak Trunks przeżył. To, co działo się później, oczywiście już znamy. Łazakun! Piękne rysunki, podobają mi się. Naprawdę jestem zdania, że ten rozdział został bardzo fajnie narysowany i perspektywa, i kreska, i cieniowanie jest naprawdę przyjemnie na to patrzeć. Zobaczmy, co tutaj ludzie w ogóle myślą. Jednak Roshiemu udało się zasiać ziarenko w następnym pokoleniu gotowym do walki o lepsze jutro. Tak, pamiętajcie, że Gohan był zdruzgotany, on nie miał siły niczego robić, więc uważam, że Roshi nie dość, że faktycznie kupił czas, to jeszcze, tak jak tutaj kolega napisał na stronie, zasiał ziarenko, nadzieję w Gohanie na lepszą przyszłość. No i Trunks tutaj swoją osobą też buduje Gohana. Tak czy siak, nie przedłużam, życzę wam miłego dnia, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba. No i tak jak mówię, musicie być cierpliwi, jeśli jakiegoś dnia filmu nie będzie, no to wiecie dlaczego. A póki co, tak jak powiedziałem, tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, Jana.